Nie każdy z nas ma problemy psychiczne, ale każdy z nas mierzy się z emocjami. Różnymi, dobrymi, złymi. Dlatego dzisiaj, moi drodzy, o emocjach. A skoro o emocjach, to jest z nami Hania Sywula, znana Wam jako Hania S. Czy znajdzie się w tym wszystkim miejsce dla czekolady? Zobaczymy, sprawdźmy to. Zapraszam. Jesteś tutaj dzisiaj ze mną, bo jak pomyślałam sobie, z kim chciałabym porozmawiać o różnych emocjach i żeby w tym wszystkim gdzieś wcisnąć czekoladę, bo chciałabym powiedzieć, bo muszę, ale nie muszę, bo chcę, to oczywiście przyszłaś mi do głowy Ty, chociaż wiele osób teraz zajmuje się emocjami i o nich opowiada i tak dalej, ale Ty wydałaś mi się bardzo szczera, prawdziwa, też dlatego, że sama się z tymi emocjami mierzyłaś. Oczywiście pretekstem jest też Twoja najnowsza książka, najnowsza, <laughs> i pierwsza i najnowsza, w głowie się poprzewracało.
I pierwsza nawet.
Dziękuję Ci za nią, ale o tym może później, dlaczego Ci za nią dziękuję. No oczywiście wiem, ale chciałabym, żebyś powiedziała i mi, i nie tylko mi, dlaczego w ogóle zdecydowałaś się zająć emocjami tak bardziej profesjonalnie?
Zacznę od tego, że w ogóle bardzo dziękuję Ci za zaproszenie. Jest mi super miło. A dlaczego zdecydowałam się tym zająć? Sama miałam takie trudności i szukałam kogoś, kto będzie o tym mówił w sposób ludzki, naturalny, nie z jakimś takim... Jest dużo książek profesorów, jest dużo książek profesorek, osób, które siedzą w tym od lat i badają to teoretycznie, ale ja potrzebowałam jakiejś takiej praktyki, jakiejś takiej starszej koleżanki, która powiedziałaby mi co i jak.
Tak.
I starszej, może bardziej doświadczonej po prostu. I postanowiłam taką koleżanką zostać, bo wydaje mi się, że to jest super potrzebne i też łączyć perspektywę pacjentki, mojej jako osoby, która mierzyła się z tymi trudnościami, która wie, jak to wszystko działa, jak ten proces na przykład terapii, leczenia w ogóle przebiega i też jako osoby, która się tym teraz zajmuje bardziej profesjonalnie.
No tak. Profesjonalnie, no tak, bo opowiadasz Hania S, to jest Twój kanał na YouTubie i tam w bardzo naprawdę rzeczywiście taki przyjacielski sposób opowiadasz dużo o sobie, o swoich przeżyciach, ale robisz to wszystko przez ten swój filtr po to, żeby ktoś mógł przejrzeć się w Tobie, w Twoich oczach, bo tak naprawdę każdy z nas jest inny, ale okazuje się, że od wielu, od tysięcy, tysięcy lat świat się zmienia, ale nasze emocje i to, co się w nas dzieje, nie za bardzo się zmieniają. Jesteśmy naprawdę cały czas tacy sami.
To prawda, to nie jest żaden wymysł XXI wieku, na przykład depresja, czy to jest cały tekst wymysł XXI wieku, tylko że nie, jakby od...
Tak. Depresja, oczywiście. No nie, kiedyś mówiono po prostu na to melancholia.
To prawda, od wielu tysięcy lat szukano na to sposobu, od wielu tysięcy lat ludzie cierpieli i mieli problemy psychiczne, wszyscy mieli zdrowie psychiczne i mają.
<laughs>
I po prostu próbowano się jakoś tym zajmować. Teraz wiemy coraz więcej i myślę, że warto, żebyśmy się dowiadywali, każdy z nas, nie tylko osoby, które się tym zajmują naukowo na przykład.
Każdy z nas. Tak, tym bardziej, że wiesz, z różnym źródłom ufamy w inny sposób, tak może o tym powiem. Ale wiesz, myślę, że bardzo często właśnie ufamy takim starszym koleżankom, które po prostu mogą wziąć nas za rękę, tak jak Ty nas bierzesz na swoim kanale, albo jak po prostu bierzesz nas za rękę w swojej książce i przeprowadzasz nas przez te różne emocje, bo ta książka nie jest tylko dla osób, które rzeczywiście mają jakieś problemy ze sobą, tylko naprawdę dla każdego, kto chciałby się przyjrzeć swoim własnym emocjom i siebie po prostu troszeczkę bardziej zrozumieć, tak mi się wydaje.
Żyjemy w społeczeństwie bardzo stygmatyzującym problemy psychiczne, a w ogóle zajmowanie się zdrowiem psychicznym, kiedy nie ma się jakichś problemów, zaburzeń, no to jest coś takiego dziwnego jeszcze, że no po co?
No tak, tak, tak.
A przecież nie chodzimy, nie wiem, na sport tylko wtedy, kiedy lekarz nam każe, tylko po prostu jest to taka profilaktyka.
To prawda, to prawda, to prawda. No, ja myślę, że depresja to jest nadal, chociaż już wiesz, dużo się o tym mówi, ale nadal to jest takie coś, że ja ciągle słyszę i ciągle mnie to dziwi. Na przykład takie zdanie, jakie ona ma powody, żeby mieć depresję?
No to prawda.
Czy trzeba mieć jakieś powody, żeby mieć depresję?
Może depresja <laughs> to jest niestety straszny mit, który się ciągle powiela, że no przecież wszystko masz, dom, dach nad głową, książki, wszystko masz, o co ci chodzi. Depresja może wynikać z jakichś traumatycznych wydarzeń, które się z jakichś sytuacji aktualnych na przykład, ale nie musi. Może być po prostu nagromadzonym stresem, a może być też depresją endogenną, która wynika po prostu z biologii czy z jakiegoś w ogóle urazu, ale może się po prostu nagromadzić masa malutkich rzeczy, które każda osoba odbiera też inaczej, bo no jakby to jest taki szok cały czas, ale każdy z nas widzi świat inaczej i dla jednej osoby dana sytuacja nie będzie stresująca, a dla innej będzie bardzo stresująca. Kiedy takich małych sytuacji dla kogoś się nagromadzi wiele, no to może to wybuchnąć.
Wiem, że dużo czasu poświęciłaś i dużo energii, dużo pracy Cię kosztowała ta książka. To jest <laughs> Ale czy czujesz, że samo pisanie też trochę poukładało Ci różne rzeczy w głowie i dowiedziałaś się czegoś jeszcze o sobie i jeszcze rzeczy jakieś odkryłaś nowe?
To prawda, nie miałam życia. <laughs> Tak, na maksa, totalnie. Ja czułam, jak to pisałam, że no, coraz więcej badań jeszcze kolejnych szukałam, eksperymentów, które mogą być jakieś takie ciekawe, wnoszące coś i pomagające czytelnikowi.
I też ćwiczenia, które umieściłam, bo w książce jest bardzo dużo ćwiczeń.
Tak, dużo ćwiczeń, to jest super.
To są też ćwiczenia, które sama wykonywałam w procesie mojej psychoterapii, ale też takie, które wydawało mi się, że fajnie by było komuś przedstawić, bo mi nikt na przykład go nie przedstawił, a mi się wydaje, że jest ciekawe. I też jakby robiłam te ćwiczenia przez cały okres pisania książki. Tak, i myślę, że one są bardzo ważne, bo to jest też taka praca własna, którą... No a są rzeczy, które trzeba przepracować, żeby je poznać, żeby siebie poznać lepiej.
My się cały czas też zmieniamy. I to jest też istotne, że wiesz, to, że mieliśmy terapię, na przykład przechodziliśmy terapię ileś lat temu, to nie oznacza, że dzisiaj, wiesz, praca nad nami to już jest w ogóle takie przyklepane, już jestem okej, już po prostu jestem super, znaczy może tak jest, że jestem super szczęśliwym człowiekiem, ale myślę, że to, wiesz, to się wszystko zmienia razem z nami.
Ale nawet jeżeli jestem szczęśliwym człowiekiem, to przeżywam smutek, przeżywam trudne sytuacje, coś się dzieje, jest pandemia, jest stres.
Tak, cały czas coś nas zaskakuje.
No i pojawiają się różne myśli negatywne, to jest automatyczne i to jest normalne. I no, ja jakby myślę, że nie ma takiego momentu, kiedy się osiąga już ten stan, kiedy już w ogóle nie muszę nic, w ogóle moja głowa jest zdrowa i nie mam żadnych negatywnych myśli.
Błogostan, już nic nie trzeba, nic. <laughs>
To się zawsze pojawia.
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to prawda, to prawda, to prawda. Właśnie, stres. No, jakby myślę, że w tym roku wielu z nas mierzyło się z takimi sytuacjami, i z takimi swoimi emocjami, z którymi nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia.
Mhm. Takim poczuciem zagrożenia, myślę, którego ja nigdy jeszcze nie doświadczyłam, takiego światowego zagrożenia.
I tak. Nie doświadczyłaś. Mm. Tak, tak, tak. To, co zauważyłam, że się sprawdza w tym roku, to takie właśnie drobne rzeczy, które możemy sami sobie aplikować. W jednym ze swoich odcinków ostatnio na Twoim kanale na YouTubie, Hania S., wrzuciłaś taki odcinek, jak sobie radzić ze stresem. To oczywiście bardzo mnie żywo zainteresowało, bo to jest taki też dla mnie ważny temat, jeśli chodzi o czekoladę.
Mhm.
Bo ja oczywiście bardzo lubię jeść czekoladę po prostu dla przyjemności, chociaż ta przyjemność okazuje się też często pomocna w takich sytuacjach, ale właśnie traktuję czekoladę często jako takie narzędzie do pracy ze sobą też. I myślę sobie, że te sposoby na stres teraz nam się bardzo mocno przydają.
Dla mnie przy silnym stresie super pomocna jest medytacja, ćwiczenia oddechowe, bo to po prostu uspokaja mój układ nerwowy i daje mi takie osadzenie w tu i teraz. No bo zazwyczaj jeżeli się czymś stresuję, to co się wydarzy kiedyś, co będzie, co było, co się jakby zapominam o tym, żeby być tu i teraz. Dlatego medytacja, mindfulness bardzo mi pomagają.
Szukam też takich drobnych rytuałów, takich małych przyjemności, które by były też stałe. To znaczy potrzebuję takich nawyków, takiej ramy, tym bardziej kiedy ja teraz siedzę cały czas w domu i to wszystko się zlewa w jeden w ogóle, jedną jakąś kupę dni.
Tak. Tak. Nie wiadomo już, czy jest środa, czy piątek.
Dokładnie. To ja się staram, żeby znaleźć trochę takiego też poczucia bezpieczeństwa i zakotwiczenia się, żeby mieć takie rytuały, żeby mieć jakąś rutynę, która gdzieś tam ustawia. To daje mi takie poczucie, że wiem, co się dzieje w sumie. I ja bardzo dużo podczas stresu rozmawiam. Sadzam przed sobą drugą osobę i mówię, słuchaj, czy ja mogę się wygadać? I mówię na przykład, nie dawaj mi rad, ja nie potrzebuję rad, ja potrzebuję się wygadać, żeby ktoś mnie wysłuchał.
Okej. Powiedzieć.
I to mi super pomaga.
To jest super gdzieś. Ja bym zrobiła zupełnie odwrotnie, bo ja pewnie jak się stresuję, to myślę, że się chowam, wiesz, w skorupę raczej.
Mhm.
Ale mam coś dla Ciebie, jak już jesteśmy przy tym, to mam coś dla Ciebie do tych rytuałów, bo to jest taki zestaw, ja wiem, że byłaś w Paryżu, gdzieś wytropiłam to, że
O. Mm. Tak. Wow.
możesz mieć fajne wspomnienia, <laughs> więc to jest francuska, zestaw francuskich czekolad i to się nazywa Mała Piramida, właśnie żeby przypominała piramidę w Paryżu.
Tak. Ja jestem urodzoną Paryżanką w ogóle.
No i po pierwsze mam nadzieję, że będzie Ci to fajne wspomnienia, bo czekolada po to też jest, bo ona zawsze jest tak, że razem z nią wracamy do takich fajnych wspomnień.
Super.
Po pierwsze dlatego, że ona się zawsze zazwyczaj nam przyjemnie kojarzy. Po drugie, że często się kojarzy z dobrymi momentami w dzieciństwie, albo kiedy ktoś o nas dbał, albo dał nam coś pysznego, albo z jakiegoś powodu akurat czekolada ma coś takiego, że przywołuje nam dobre wspomnienia.
Mhm.
Więc w takich trudnych sytuacjach też czasem, kiedy jesteśmy w domu, dobrze jest się przenieść.
To prawda. Mhm.
Musimy siedzieć w domu, więc żebyś mogła się przenieść do Paryża raz na jakiś czas w emocjach, to jest to. A po drugie to jest taki fajny zestaw, żeby sobie patrzeć, jak bardzo się świat różni smakiem, bo to jest cały czas 75% ziarna są z różnych stron świata.
Mhm.
Ja właśnie dzięki czekoladzie odkryłam, że to jest doskonały sposób na zabawę mindfulnessową właśnie.
Ja kiedy byłam na kursie mindfulness, to właśnie skupialiśmy się też, mieliśmy zajęcia z jedzenia czegoś, z tego, jak dużo rzeczy można, no bo często jemy rzeczy i nie myślimy o tym, po prostu, no jest jedzenie, jest jeszcze serial i w ogóle i zapominamy w ogóle, że jemy.
Jedzenia. Mhm. Nie myślimy, tak. Jak to smakuje tak naprawdę, no.
Tak, a jak się mindfulnessowo skupi, to zupełnie inaczej się doświadcza tego jedzenia.
To jest inaczej. A czekolada jest na maksa złożona, dlatego jest moim naprawdę takim ulubionym Przedmiotem <laughs> mindfulnessowym, a wiem, że się rzeczywiście tym mindfulnessem interesujesz. Czy myślisz, że to będzie taka twoja... Czy to będzie taki twój przyszły konik?
Myślę o tym, bo bardzo mnie to pociąga. Byłam na wyjeździe medytacyjnym, odosobnieniu, właśnie w środku lasu, w ciszy parę dni. To było dla mnie takie nowe doświadczenie, bo ja strasznie dużo gadam w życiu, a tam trzeba było być cicho parę dni, bez kontaktów z ludźmi.
No.
Bardzo to było ciekawe takie bycie ze sobą i też mnie super interesuje terapia ACT, czyli akceptacji i zaangażowania. I tam medytacja mindfulness jest dużym takim, no jakby dużą częścią tej terapii, tego, żeby zauważać różne myśli i żeby próbować nie do końca je zmieniać i próbować szukać nowych, zdrowszych rozwiązań, tylko akceptować to, że jest jak jest.
Jak jest, tak jest, no.
Że czasem na przykład jest nam ciężko i nie trzeba szukać masy sposobów, tylko można sobie pobyć w tym, że jest ciężko i zobaczyć, jak nam z tym, gdzie to jest i to jest też...
Do czego nas to gdzieś tam prowadzi, nie?
Tak, to jest bardzo, bardzo ciekawe.
A powiedz mi, miałaś takie momenty, kiedy poczułaś, że nie, już nie chcesz, już masz dość zajmowania się tym tematem, już byś zupełnie chciała z tego wyjść, czy jednak czujesz, że przez te lata doświadczeń własnych masz tak dużą potrzebę podzielenia się i czujesz w tym pewnego rodzaju misję i chcesz w tym trwać? Bo mi się wydaje, wiesz, że często są takie momenty, kiedy myślimy sobie, nie, już mam dość, już chcę to zostawić, już po prostu chcę, wiesz, zacząć szydełkować i w ogóle nie zastanawiać się nad emocjami.
Właśnie nie.
Nie. Mhm.
To jest też ciekawe, bo ja wiele rzeczy w życiu robiłam i koniec końców miałam tak, czy to jest na pewno moja droga dalej, bo teraz jest na przykład fajnie z czymś, ale czy chcę to robić później?
To jest to.
A tutaj wiem, że chcę.
Po prostu wiesz. Mhm.
Tym bardziej, że ja jak wyszłam z ośrodka terapeutycznego, to miałam w sobie tyle złości, że to nie jest wiedza tak łatwo dostępna, że ja musiałam spędzić pół roku w zamknięciu, żeby się dowiedzieć, że emocje są ważne na przykład, że mamy zdrowie psychiczne, że nasze myśli wpływają na nasze emocje i zachowania, że to wszystko jest połączone, w ogóle, że jak funkcjonujemy po prostu psychicznie.
Mhm.
I byłam taka zła, że stwierdziłam, że muszę coś z tym zrobić i założyłam kanał i wtedy po prostu nagrałam odcinki jakieś w ogóle totalnie nieostre i w ogóle ja nie wiem, co tam się wydarzyło, ale to nie było dla mnie ważne. Najważniejsze było to, że ja czułam, że trzeba się tym dzielić, że to jest bardzo potrzebne, tym bardziej, że wtedy nie za bardzo jeszcze te treści były w internecie.
No, tak, tak.
Teraz jest ich coraz więcej i bardzo się z tego cieszę, bo im więcej, tym więcej może osób się dowiedzieć o tym, ale myślę, że to jest super ważne i totalnie chcę to robić.
I chcesz w tym siedzieć. To fajnie, to dobrze jest coś takiego mieć, trafić na coś takiego, bo wiesz, jesteśmy targani różnymi wątpliwościami, ale jak trafimy już na właściwą ścieżkę i wiemy, że nie chcemy z niej schodzić, to znaczy, że to naprawdę jest to. Chociaż tak się zastanawiałam, czy możesz powiedzieć, że żałujesz tego, co się wydarzyło w Twoim życiu.
No właśnie, Ja wiem, że było super ciężko, że kiedy byłam w depresji, to było okropne doświadczenie i każdy dzień wydawał się w ogóle trwać 3 lata i no, w życiu bym tego nie chciała powtórzyć, ale widzę, dokąd mnie to doprowadziło i że może bez tego nigdy bym się nie nauczyła żyć dobrze ze swoją głową, polubić siebie w ogóle, zaakceptować różne trudności w życiu. Więc no nie mogę powiedzieć, że to było na przykład super doświadczenie i wspaniale, ta depresja to w ogóle super.
No nie, no tak, nie. <laughs>
Absolutnie nie, ale widzę, że doprowadziło mnie to do fajnego miejsca.
Tak, no w sumie, ale rzeczywiście możesz się teraz podzielić, oprócz tym, że masz wiedzę, to masz też doświadczenie i myślę, że to jest niezwykłe, że przerobiłaś to wszystko na swojej skórze.
Tak, ja też w książce bardzo często piszę, że wiem, że to ćwiczenie może się wydawać głupie, a to dlatego, że ja po prostu pamiętam, jak mi terapeuta je na przykład zaproponował, ja miałam tak, no chyba sobie pan żartuje, no to co ja będę takie głupoty robić?
To...
I teraz mam tak, kurczę, to działa i jakby chcę to powiedzieć, ale wiem, że to może się wydawać dziwne na początku. I myślę właśnie, że ta perspektywa też jest ważna, dlatego ja się też super cieszę z tej książki, cieszę się, że ona pomaga ludziom.
No. Dziękuję Ci za nią, naprawdę, bo gdybym mogła sobie zrobić prezent, kiedy byłam nastolatką, to myślę, że to byłby prezent idealny. <laughs> Naprawdę, myślę, że jest <laughs> ty sobie też.
Ja też sobie <laughs> to dała, tak szczerze.
No. Gdybyś mogła moim widzom dać takie ćwiczenie na poczucie własnej wartości, na zaopiekowanie się sobą, bo my często na przykład nawet dzięki czekoladzie chcemy wspaniale podjąć naszych gości, zrobić najwspanialsze brownie, dać im coś wyjątkowego, ale o sobie często zapominamy. I myślę, że to nas często też boli, że nie traktujemy siebie jako gościa. I myślę, że często rytuał z czekoladą nam w tym pomaga. Ale jak Ty to robisz?
Ja długo nie potrafiłam do siebie podejść z taką uważnością, z taką życzliwością i zaczęłam na początku myśleć o sobie jak o swojej najlepszej przyjaciółce. Jak bym potraktowała najlepszą przyjaciółkę? Co bym jej powiedziała w tym momencie? No bo nie powiedziałabym, no weź się w garść, jakby było jej bardzo źle.
<laughs> Tak.
Powiedziałabym, jak coś, to jestem tu dla Ciebie, mogę Ci pomóc. I teraz mówię takie rzeczy sobie. I mówię na przykład, zróbmy coś fajnego dla siebie teraz. Dajmy sobie jakąś małą przyjemność i to nie musi być nic wielkiego. Właśnie to może być ta kostka czekolady i na przykład pobądźmy tu i teraz, zobaczmy, jak nam z tym. Z czekoladą można zrobić masę rzeczy. Można ją połamać, posłuchać, jaki to jest dźwięk, kiedy ją łamiemy, jak się rozpuszcza w palcach właśnie, jak smakuje w różnych właśnie, jak różnie możemy ją odczuwać. I to jest super ciekawe, żeby tak sobie pobyć ze sobą, dać sobie taki czas, ustalić sobie na przykład, to jest wieczór dla mnie, zaplanować sobie w kalendarzu randkę ze sobą na przykład i stwierdzić, co ja wtedy zrobię.
I właśnie, żeby nie zapychać tego jakimiś rzeczami, żeby tylko nie pobyć ze sobą, tylko właśnie, żeby pomyśleć, czego ja naprawdę teraz potrzebuję.
Bardzo Ci, Haniu, dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję też za książkę oczywiście, którą bym i sobie, i nie tylko sobie dała w prezencie wielu osobom. Dziękuję też, że zapraszasz nas do swojego świata na swoim kanale. Link do książki oczywiście wrzucimy w opisie. Będzie Wam już bardzo łatwo ją znaleźć. Czekamy na Wasze komentarze, bo zawsze na nie czekam. Ja myślę, że też możemy się dużo nauczyć od naszych odbiorców. Dawajcie nam swoje sposoby na poradzenie sobie z emocjami różnymi. Czy istnieje w nich czekolada? Mam nadzieję, że tak. A jeśli nie, to ja chętnie poczytam o różnych innych Waszych sposobach na małe przyjemności i nie tylko. Bardzo dziękuję Tobie, bardzo dziękuję Wam, moi drodzy. Widzimy się za tydzień. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.